Tragedia na farmie Justyny i Łukasza. Rolnicy Podlasie w szoku. Justyna i Łukasz, znani z programu Rolnicy Podlasie, podzielili się z fanami niepokojącą informacją. Para rolników napotkała na pewne trudności, które zmusiły ich do zmierzenia się z kolejnym wyzwaniem. Rolnicy Podlasie zyskali wierną grupę fanów, a Justyna i Łukasz Maciorowscy z Ciemnoszyj szybko zdobyli sympatię widzów swoją pracowitością i zaangażowaniem. Prowadzą oni gospodarstwo mleczne, gdzie Justyna, choć z wykształcenia pielęgniarka, bez wahania wspiera męża w codziennej pracy. Jednak ostatnio życie rolników skonfrontowało ich z nowymi wyzwaniami. Odwiedzając Justynę i Łukasza, dziennikarze Super Expressu dowiedzieli się o problemach, z którymi zmagają się rolnicy w przygotowaniach do nowego sezonu. Mówili o stosowaniu nawozów naturalnych i zakwaszaniu ziemi, ale przekazali też smutną wiadomość. Okazało się, że część ich działki zostanie odebrana z powodu budowy drogi serwisowej i wiaduktu. Łukasz wyjaśnił, że to oznacza utrudniony dostęp do dalszej części gospodarstwa, co uniemożliwi wypas bydła. Mimo trudności, Justyna i Łukasz postanowili nie popaść w rozpacz. Zaskoczyli swoich gości planem na przyszłość, stworzeniem labiryntu z kukurydzy na swojej działce. Justyna podzieliła się radosną nowiną na TikToku, informując, że labirynt będzie oparty na trzech kategoriach: wiedzy ogólnej, bajek dla dzieci i kategorii rolniczej. Para jest już w trakcie wysiewania kukurydzy, gotowa na nowe wyzwanie, które z pewnością przyciągnie uwagę lokalnej społeczności i fanów programu. Ich determinacja i pomysłowość są inspirujące dla wielu osób, zarówno wśród fanów programu, jak i społeczności lokalnej. Pomimo niepewności związanej z utratą części działki, Justyna i Łukasz postanowili obrócić sytuację na swój użytek i przekształcić ją w nową atrakcję dla odwiedzających ich gospodarstwo. Ich pozytywne podejście do życiowych wyzwań sprawia, że są wzorem siły i wytrwałości dla innych, pokazując, że nawet w trudnych chwilach można znaleźć sposób na realizację swoich marzeń i pomysłów. Ich działania nie tylko przynoszą korzyści im samym, ale także wpływają pozytywnie na ich społeczność i otoczenie. Tworząc labirynt z kukurydzy, Justyna i Łukasz nie tylko oferują nową atrakcję turystyczną, ale także angażują lokalną społeczność i promują rolnictwo. Ich inicjatywa może stać się miejscem spotkań i integracji dla mieszkańców, a także inspiracją dla innych rolników do kreatywnego wykorzystania swoich zasobów i przeciwdziałania trudnościom. Plotka czy prawda, aktor przejmuje program po Sławomirze Telewizyjne zmiany w TVP ciąg dalszy, a kolejnym programem, który doświadczy przetasowań, jest popularne muzyczne show Tak to leciało. Sławomir Zapała i Kajra, którzy dotychczas prowadzili program, zostali zastąpieni nowym prowadzącym, a znany aktor Kacper Kuszewski zasiądzie na ich miejscu. Decyzja o zmianie prowadzących nie jest przypadkowa. Nowe władze telewizji publicznej postanowiły odświeżyć program, eliminując z ekranu osoby związane z poprzednimi rządami. Tym razem za sterami Tak to leciało stanie Kacper Kuszewski, znany widzom m.in. z roli Marka Mostowiaka w serialu M jak Miłość oraz z udziału jako uczestnik i juror w Twoja twarz brzmi znajomo w Polsacie. Kuszewski szybko wcieli się w nową rolę. Już 3 czerwca przystąpi do nagrywania kolejnych odcinków programu, które mają być emitowane zarówno jesienią, jak i wiosną. Produkcja liczy na jego charyzmę, sympatyczność i umiejętności muzyczne, które sprawią, że przyciągnie przed ekrany widzów TVP. Aktor opuścił obsadę M jak Miłość w 2018 roku, wyjeżdżając z rodzinnej Grabiny do Australii. Pomimo próśb produkcji o powrót, Kuszewski podkreślał potrzebę zmiany i poszukiwania nowych wyzwań aktorskich. Choć seria chciałaby, by wrócił do roli Marka Mostowiaka, na razie nie udaje im się przekonać go do powrotu. Decyzja o wyborze Kacpera Kuszewskiego jako nowego prowadzącego programu spotkała się z entuzjastycznym przyjęciem ze strony produkcji. Ich nieoficjalny informator podkreśla, że Kuszewski wygrał casting dzięki swojemu sympatycznemu usposobieniu, zdolnościom muzycznym oraz umiejętności nawiązywania kontaktu z uczestnikami programu. Jego doświadczenie sceniczne i aktorskie, połączone z charyzmą, czynią go idealnym kandydatem do poprowadzenia show, które cieszy się dużą popularnością wśród widzów TVP. Teraz pozostaje czekać, jak publiczność przyjmie tę zmianę i czy nowy prowadzący będzie w stanie dorównać popularności poprzedników. Nowa rola Kuszewskiego w programie Tak to leciało może otworzyć przed nim nowe możliwości zawodowe i artystyczne, umacniając jego pozycję w telewizji publicznej. Jego wszechstronne umiejętności aktorskie oraz charyzma sprawiają, że może stać się kluczową postacią w różnorodnych produkcjach TVP. Dla widzów będzie to także szansa na nową energię i świeże spojrzenie na program, co może przyczynić się do jego dalszego sukcesu i utrzymania widowni. Przyjaciele, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i obserwować nas, aby być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami i treściami. Kliknijcie subskrybuj i obserwuj już teraz, aby nie przegapić niczego interesującego od nas. Dziękujemy za wsparcie.